Cześć, jestem Jagoda i chciałabym Wam pokazać kilka ćwiczeń, które możecie robić z Waszymi dziećmi na schodach. Zapraszam. Pierwszym ćwiczeniem rozgrzewkowym będzie schodzenie po schodach, stawanie na palce i wracamy z powrotem. Raz jedna, raz druga noga. Możemy robić to w rytm muzyki albo jeśli rodzic będzie klaskał. Przy tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby rozgrzać jak najbardziej nasze stawy skokowe, tak aby dziecko przy ćwiczeniach nie zrobiło sobie krzywdy i na przykład nie skręciło kostki. Czyli na początku schodzimy na palce, wracamy i następnie na pięty, wracamy, na piętę, wracamy i z powrotem. Następnym ćwiczeniem, które rozgrzeje kolana, będzie wchodzenie co drugi stopień na schody, mocno pochylenie się do przodu, wracamy. Możemy wykorzystać poręcz, jeśli dziecko ma problemy z równowagą, czyli albo bez poręczy, albo z użyciem poręczy. Kolejnym ćwiczeniem, które można wykonać z dzieckiem, będzie wchodzenie po schodach z unoszeniem jak najwyżej kolan. I następnie przy barierce schodzenie z unoszeniem jak najwyżej kolan. Odmianą dla tego ćwiczenia będzie wchodzenie z dotykaniem piętą do pośladka, czyli do góry i co jeden schodek, do góry i tak samo wracamy. Teraz przyszedł czas na rozgrzanie boku i środkowej strony nogi, czyli wchodzimy trzymając się jedną ręką lub bez trzymania się po schodach, krzyżując nogi do góry i wracając w ten sam sposób na dół. I następnie zmieniamy stronę i wchodzimy znowu bokiem i wracamy. Kolejnym ćwiczeniem będzie zabawa w podnoszenie jak najwyżej kolan, czyli jak najwyżej do klatki piersiowej. Stajemy jedną nogą na schodku i następnie dziecko ma za zadanie przytulić jak najmocniej nogę do brzucha i wrócić. W ten sposób. I następnie zmienić nogę, postawić drugą na schodku i jak najwyżej przytulamy nogę do brzucha i wracamy.
I przejdźmy teraz do zabawy w zbieranie grzybów. Czyli wchodzimy po schodach i przy każdym stopniu zrywamy grzyba, wkładamy go do koszyka, który jest na brzuchu i następnie kolejny stopień, zrywamy grzyba i wkładamy go do koszyka. I tak przez całe schody. Następnie wracając, wyjmujemy grzyby z koszyka i odstawiamy go na miejsce. I przy kolejnym wyjmuję grzyba z koszyka i odstawiam go na miejsce. W kolejnej zabawie dziecko będzie wchodzić na górę tak, jakby schody były bardzo wąskie, czyli staje tylko na końcówce schodów, na palcach, podnosi się na palcach do góry i wraca z powrotem. To jest pierwszy krok. Jeśli dziecko nie czuje się tutaj stabilnie, robimy to tylko na pierwszym i na drugim stopniu. Jeśli dziecko nie ma problemów z równowagą, może iść w ten sposób aż do góry. Kolejną zabawą będzie zabawa w skradanie się do góry schodów, tak żeby nie obudzić śpiącego na górze niedźwiedzia. Ćwiczenie to będzie kształtowało koordynację i równowagę dziecka. Najważniejsze jest, żeby ruchy były jak najwolniejsze, czyli wchodzimy jak najwolniej, skradamy się do dołu i następnie do góry. Ważne jest tutaj, żeby zwracać uwagę na kolano i na stopę, tak żeby nie wykrzywiała się na zewnątrz ani do środka. I ruchy mają być jak najwolniejsze. Skradamy się i następnie jak najwolniej wracamy na dół. Jak najwolniej i znowu jak najwolniej. Kolejną naszą zabawą będzie przeplatanka, czyli wchodzimy do góry i zostajemy na środkowym schodku. Noga górna idzie o jeden stopień dalej, przytulamy się maksymalnie do schodów, wracamy i noga wraca z powrotem na stopień. Jeśli dziecko ma problem z równowagą, może złapać się poręczy. I łapiąc się poręczy, noga dolna idzie na dół, maksymalnie przytulamy się do schodów i wracamy do góry. I tak samo następnie kolejny stopień i robimy identycznie, czyli noga do góry, przytulamy się do schodów, wracamy i następnie dolna, przytulamy się maksymalnie do schodów i wracamy na dół. Takiego typu ćwiczenia, gdzie noga przekracza oś ciała za albo przed drugą nogą, rozwijają bardzo mózg, neuroplastyczność i całą koordynację, równowagę. Także takie ćwiczenie dziecko powinno wykonywać jak najczęściej.